Hej, cześć, witam Was, moi drodzy. Słuchajcie, powiem Wam jedną taką ciekawostkę. Słuchajcie, nie wiem, moi drodzy, czy to zauważyliście. Nie wiem, czy ilu z Was ogląda TikToka. Ja nie oglądam TikToka. Mi tylko raz kolega mi pokazał, na jakiej zasadzie ten TikTok działa. Ale powiem Wam ostatnio jak wszedłem na YouTube'a, to kiedy zobaczyłem kilka filmów właśnie w tej kategorii shorts, to tak jakbym trochę TikToka widział. Nie wiem, z czego to wynika, bo dla mnie trochę ten shorts, który de facto jest ten shorts, który de facto właśnie prawie że jeden do jednego przypomina mi TikToka. Właśnie odniosłem wrażenie, że tak jakby, jakby to powiedzieć, właśnie bardziej mi to przypominało TikToka. I słuchajcie, z jednej strony jest to fajne, ale z drugiej strony, czy te shortsy mają w ogóle sens? Mają rację bytu? Nie wiem. Ja, moi drodzy, wam powiem, że ten shorts właśnie na tym YouTubie, jak widziałem, to jest praktycznie takie same narzędzie, tak jak każde inne. Jest tylko narzędziem. A to jak z niego korzystamy, to już zależy tak naprawdę od nas. Moi drodzy, i to byłoby na tyle. Pa!